Kupuję to ja będzie.
Dobra.
Dziękuję.
Hej.
Dobry.
Dobry.
Pytanko, ile by radio, tylko że nie mam pudełka.
No.
I ile, bo to jest, z czego to jest radio?
Panasonic?
Nie Panasonica, tylko od
Jakiś model coś?
No właśnie w tym problem, że
Nic nie ma?
no, nazwa mi z głowy wypadła, ale właśnie chciałem się pytać, czy jest potrzebne pudełko, czy nie bardzo.
Nie, nie musi być.
A, dobrze. Telefon jakiś fajny, bo kolega tutaj szuka. Na czym do mnie tak myśli, żeby...
No nie, poczekaj. Zastanowić się, żeby trafić. A ta Motorola to ile pamięci ma?
Tak?
Mhm. Może być taki konkretniejszy.
64 giga.
64 giga, tak?
No.
A ten Oppo tutaj z przodu? Bardziej działaj.
Który Oppo?
No tutaj, tutaj.
To?
Tu z przodu. Tu z przodu.
Ten?
Mhm.
To Huawei Mate 20 Lite jest.
A ile on ma ten pamięci?
64 giga.
64 giga, a parametry pozostałe RAM ile ma w ogóle?
4 giga RAMu.
4 giga RAMu, tak?
Chyba.
Aha.
Zaraz zobaczę.
No, fajnie by było.
No, 64 i 4 giga, dobrze zgadłem.
4 giga RAMu, tak? Aha. A słuchawki do tego coś będzie jeszcze? Plus sam telefon.
Sam telefon jest praktycznie w sprzedaży, no.
Aha, no to ja mogę dać 400.
420?
400, no 400 zł wolałbym. Bardziej dla mnie optymalne by było.
440 tak na początek może, co?
<laughs> No to już lepiej było te 420.
A już się rozmyśliłem.
No 400 mogę dać normalnie. Do 420, do 420 i będzie gitara.
Ach. Zobaczę, dobra, ile dane jest.
Jakie słuchawki bierzesz na Bluetooth, czy bierzesz coś patrzał?
Nie, nie, nic.
Dobra, niech będzie 400.
Dobra.
Pasuje.
Pyk, pyk. Ale najpierw go uruchomię, nie? Działa to, zobaczyć.
Włącz sobie, tak, sprawdź, wszystko jest ok, nie?
No.
Tu masz paragonik.
Aha. Dobra.
Gwarancję i tak masz do 100 dni.
O.
Studnia jest tam. <laughs>
<laughs> Ale tu jakieś masz do niego? Do łaby?
Nie mam na tu i sprzedaży.
Nic nie ma?
Szybek też nie mam hartowany.
Nie ma. Przydałaby się. Dobra, wszystko?
Wszystko.
Dobra, to jak coś, to do studni jestem, nie? Cześć.
Dobra.
Do widzenia.
<laughs> Na razie. No pokaż, co tam masz. Wow.
Ale ładna.
No. Znaczy ogólnie kij kosztował chyba 200-300 zł i kołowrotek 200, więc no to jest dosyć dobry sprzęt.
Na necie czy stacjonarnie ten kosztował?
Ja stacjonarnie, wiesz? No, znaczy ja ją, wiesz, używałem, ale krótko strasznie. Potrzebuję teraz właśnie, to jest, chciałem je właśnie zostawić albo coś.
Czy sprzedać?
Właśnie tak się teraz zastanawiam, wiesz? Bo trochę mi szkoda, a bym odkupił chętnie później.
Nic nie ma problemu.
No.
Możemy tak zrobić, no. Tylko ile potrzebujesz?
No tak z 300. Bo tam są dwie wędki plus jakieś tam spławiki jest.
Dwie wędki. I co jeszcze jest?
Tam są jeszcze, całe pudełko jest gumek chyba, blaszek, woblery chyba są. Są jeszcze żyłki do tych dwóch. Są nawinięte właśnie one, ale tam jeszcze tam teraz zostało na szpuli, więc zostawiłem. To jest ołów chyba. A po środku masz tam w tej dużej kieszeni, w tej tam gdzie wędki były. Tylko że po środku, bo są trzy przegrody i w środkowej są chyba ten, na samym dole. O jest, no. I tam jest całe pudełko tych.
No, trochę jest, nie? I to wszystko? Nie, tu coś jeszcze jest.
I tam są chyba żyłki. Są, wiesz? Jest jedna żyłka jest do tej, do spławikowej, do tego fendera, a plecionka jest do tego, do spingu.
Mhm. No i pokrowiec Dragona jeszcze, nie?
Tak.
Coś jeszcze gdzieś jest chyba.
A to nie wiem. A, no i jeszcze nożyk na ryby.
Znaczy?
Chyba wszystko już jest. A jeszcze mogą być przelotki, wiesz? W środkowej. Mogą być, no są.
O.
No, szytówki raczej. Dobra. No to jeszcze mam wcześniej jeszcze jakieś, mam jeszcze ten, ale to zaraz tam w sumie takie drobne rzeczy będę miał. Jakiś tam kompresor, prostownik, kask w sumie. To wszystko będzie na sprzedaż. Nie potrzebuję tego.
No dobra, załóżmy, że za kijek 5 dyszek.
Mhm.
Z kołowrotkiem stówka niech będzie. Za tamtą.
Mhm.
Ta będzie droższa czy tańsza?
Wiesz co, nie wiem, nie pamiętam teraz, wiesz, ale chyba to miała... Nie wiem, wiesz, za cały zestaw, całe te dwie wędki z kołowrotkami, ze wszystkim zapłaciłem chyba 1000 zł, <laughs> więc teraz nie wiem, ile dokładnie wszystko wyszło. Wiem, że kołowrotki były strasznie drogie, bo każdy był po 200. Jeden chyba 250 kosztował, tylko teraz nie pamiętam, który był już. Kupowałem we wrześniu.
Dobra, też 5 dyszek. 3 dychy. To by było 8. Czyli tam była stuwa, 8 dych.
180.
Mhm.
Za to, kurczę.
No to ciężko wycenić, wiesz, bo to są...
No liczmy po, nie wiem, 2 złote. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 2, 2, 1. 5 dych przykładowo, nie?
Dobra. Dobra, czyli tak, to mi to, albo to w sumie to będzie zestaw chyba, nie? Zestaw. No w sumie to dam chyba na ten. Możemy później, bo to ja będę chciał później to chyba odebrać, więc no.
No to już mamy 230.
Mhm. No takie 250 by to było super, wiesz.
To 59 zł kosztuje?
No, plecionka.
Tak?
Plecionka akurat jest droga, wiesz? To nie wiem ile kosztowało, ale też to była ta żyłka wzmacniana, więc też pewnie jakaś droga.
No dobra, no to po dychu mamy 250.
Mhm.
No.
No i dobra. Dobra, czyli tak, bo tutaj jeszcze mam na sprzedaż rzeczy, ale to nie wiem, czy tak, bo tu kask jest na crossa, więc z goglami, więc razem.
Pokaż, co tam w ogóle masz.
No dobra. Masz kask. Dosyć nowy, bo ja go też.
O Jezu.
Wiesz, bo crossa sprzedałem i przez to tyle mi zostało dużo części, wiesz, tu mam prostownik do niego. No i tu jest kompresor, tylko że nie wiem, czy masz akumulator Parkside'a. 20, bo ja nie mam, nie zabrałem, a aby Dobra.
No nie, to odpada, bo tego nie sprawdzimy. A
Dobra, tu jest jakaś książka, żeby leży tego prostownika.
ile ona kosztowała?
Wiesz, nie pamiętam, jakbyś fajnie byś sprawdził, bo ja już też dawno zamawiałem wszystko do krosa. A myślę, że coś około 200 coś, ale nie mam, nie wiem dokładnie. Jeszcze mam to, nie wiem, to jest to. Nie wiem, czy to też przejdzie.
92 zł, najtańsza nowa. No to używka tak, nie wiem, za 6 dych może pójdzie, tak?
No.
Za 5. Czyli dałbym ci 30.
Dobra. Teraz tylko kaski to fajnie jeszcze było. Bo to nie wiem w sumie, bo tu mam...
Pokaż.
Nie wiem, czy to się przyda, czy co.
DVD?
No.
No czasami pytają jeszcze o DVD.
No bynajmniej my nie używamy już, więc no.
Dycha.
Dobra.
Kask.
Dzień dobry.
Dobry. Co potrzebujesz?
Ja?
No.
Na razie nic.
Dobra.
Zobaczę, co masz. <laughs>
On trochę daje z tęchlizną, wiesz? Z środka, tak jakby gdzieś leżał, także odpada.
Hmm. Mhm.
Chyba że to by ci się udało jakoś wyprać, nie?
A, dobra, dobra.
Ale raczej nie byłoby więcej niż...
No może wiesz, tu w garażu coś leży, możliwe. No dobra, dobra, tak to zrobię.
Czyli prostownik i DVD na sprzedaż, a resztę pod zastaw, nie?
No, no, tak, tak.
Chciałeś 300 wyłącznie, nie?
Mhm.
I jak tu wyszło 4 dychy, to zrobimy 260 w zastaw.
Mhm.
Co?
Czyli 260 zastaw i...
260 i 4 dychy za to i tak wyjdzie ci 300. Nie?
A, no dobra, dobra.
Jak będziesz chciał odebrać, to będziesz miał mniej.
Dobra, to super.
Dobra, na miesiąc, nie?
Mhm. No, miesiąc. W razie coś to mogę szybciej odebrać, nie?
Możesz.
Dobra.
Podpisz się.
Dobra.
Proszę bardzo.